Ksiądz biskup wiedział o czynach księdza Cybuli, nic nie powiedział, nic nie zrobił.
Proszę panią, wczoraj miałem inne zajęcia, nie oglądam byle czego, nie oglądam byle czego, nie oglądam byle czego.
Co państwo robicie?
Malujemy szmatę. A szmata to jest takie zwyczajowe powiedzenie dla transparentu robionego na szybko. A na szybko dlaczego? Dlatego, że wczoraj Sekielski puścił film. Hierarchowie kościelni odmówili absolutnie jakiegokolwiek komentarza.
Pan, kiedy stanął nad brzegiem, szukał ludzi,
Pan Jędraszewski powiedział między innymi coś takiego, że aresztowanie pedofila Pela, taki podał przykład, jest przejawem prześladowania chrześcijan. Panie Jędraszewski, niech pan się zastanowi. O, mamy tutaj jakiegoś biskupa, może zechce do nas podejść. Proszę odejść ode mnie.
zostawiam na brzegu.
Hańba! Hańba!
Razem z tobą nowy zacznę dziś
Proszę o komentarz do wiadomości, które podał redaktor Sekielski. Biskupie, proszę rozmawiać z ludem! Jesteśmy kościołem my, nie biskup!
Słyszał pan o tym, co ksiądz biskup, o tym, co zrobił ksiądz Cybula? Jaka powinna być reakcja?
Proszę panią, idziemy się modlić, idziemy się modlić teraz.
Dlaczego jej nie było?
Pan, kiedy stanął nad brzegiem, szukał ludzi
A destrukcyjny jesteś. Jak kto?
Ma pani dzieci?
gotowych pójść za nim,
To niech pani ich chroni przed
Proszę z nimi powiedzieć.
łowić serca
pedofilami.
We Francji nie mielibyście najmniejszych szans.
Przestępstwo Bzdury.
Na szczęście nie jesteśmy we Francji.
pedofilii jest karane.
Panie.
Jako delegat Episkopatu do spraw ochrony dzieci i młodzieży zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby pomóc osobom skrzywdzonym.
Pan Polak, czyli prymas Polski, udzielił takiego wywiadu w telewizji Republika. Bardzo jest mu przykro i obiecuje, że Kościół zrobi wszystko, aby pomóc ofiarom. A my proponujemy, żeby Kościół to już się nie zajmował najlepiej w ogóle ofiarami.
Proszę nie zakłócać porządku.
A kiedy się skończy ukrywanie przypadków pedofilii w kościele?
Proszę panią, proszę mnie tutaj nie atakować i nie prowokować, bo ja taki naiwny nie jestem, jak pani myśli.
Chce pan mikrofon? Proszę.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Serdecznie zapraszam na ewangelizację na placu prowadzoną przez ruch neokatechumenatu. Za chwileczkę będziemy gotowi i przepraszam za tutejszą profanację kolejną, która odbyła się pod kurią krakowską księdza.
Ja myślałam, że pan się chce odnieść do tego, o czym mówimy, natomiast pan chciał do siebie. Nie ma tak, nie wcinamy się komuś, nie zapraszamy na kontrmanifestację, także pan już zakończył.
Dziś w polskiej przestrzeni publicznej głośno od projektów, na które my ludzie wiary jesteśmy zobowiązani wyrazić nasze współczesne, dzisiejsze non possumus.
Jeżeli jest merytorycznie, jeżeli jest w temacie wydarzenia, nie ma problemu.
Mateusz Zelek, Młodzież Wszechpolska. Przypominam, że państwo polskie jest neutralne względem religii. Rzeczypospolita Polska zachowuje neutralność względem każdego wyznania.
Spojrzałeś, twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z tobą nowy zacznę dziś łódź.